Jesteśmy, kochani, z powrotem, jesteśmy, jesteśmy. Wracamy do, do Dorotki. E, czyli tak, dusza stara na szóstym etapie, czyli spłacanie długów karmicznych, tak mniej więcej jesteś w połowie. E, twoje role to mędrzec, król, połączenie mądrości, inteligencji e, z tak naprawdę kreatywnością i pasją, bo pasja jest tak samo w, u królików, chciałam powiedzieć, u króla albo u królowej. E, jako cel masz dominację, co jest też bardzo związane z królem, dominacja w plusie, czyli powiem tak, jeżeli jesteś dobrym królem, to twoi poddani są szczęśliwi. Ale żeby było śmiesznie, nieczęsto królowie też mają, niby są przypisane stanowiska takie dosyć wysokie, ale widzę, że w praktyce nie zawsze to tak właśnie wychodzi. W trybie miałaś pasję, czyli tak jak skończyłam na tym omawiać, będziesz na pewno, Dorotko, dążyła do tego, żeby to, co robisz w życiu, sprawiało ci ogromną przyjemność. Postawę masz duchową, czyli połączenie świata materialnego z światem niematerialnym i piękne jakby postrzeganie tego wszystkiego i łączenie. Z głównych cech negatywnych masz, kochanie, niecierpliwość, no ale każdy z nas coś ma. Jedni mają tasiemce, inni mają niecierpliwość. I e, ześrodkowana jesteś w wyższym centrum emocji, co też jakby mi to bardzo, bardzo mocno pasuje do duszy starej, już tak naprawdę przerobionej, e, przerobionej, jeżeli chodzi o częściowe spłacanie długów e, karmicznych. Czyli pamiętaj, przy wyższym centrum emocji tak naprawdę możesz odbierać emocje nie tylko ze słów, ale z patrzenia na drzewo, e, <laughs> nie wiem, no na kwiaty, na motyle, wszystko cię może tak naprawdę wzruszać, bo te, te wyższe centrum emocji daje nam tak naprawdę możliwości odbieranie świata, miłości poprzez nie tylko bycie z drugim człowiekiem, ale również dopatrywanie się tego w niższych na królestwach, które nas otaczają. No i wtedy widzisz Boga wszędzie, nawet właśnie w małej Biedronce. I to jest super. To tak wygląda dla ciebie, kochanie. Myślę, że sporo ci wyjaśniło to. I mamy kolejne połączenie. Halo, halo.
Halo, halo, witam Pani Edyto.
Dzień dobry, słonko.
Y, mam na imię Barbara i chciałabym prosić o analizę duszy.
Ach, dzisiaj widzę, że się wszyscy analizujecie. <laughs> Może to coś przyniesie dobrego na, tak, Basiu, na następny rok.
Tak, mam nadzieję.
Już, kochana.
A powiedz mi, Basieńko, ty się interesujesz duchowością, zajmujesz się nią, tak?
Tak, tak, troszkę mnie interesuje ezoteryka.
To dobrze, to dobrze. To fajnie, jak coraz więcej ludzi zaczyna interesować się tym tylko po to, żeby też z- odnaleźć siebie tak naprawdę.
Tak.
Czasami w tych poszukiwaniach naszych potrafimy wejść w takie zakamarki, że się uch, ciężko potem z nich... Um... A ty podobnie jak poprzedniczka Dorota, jesteś starą na szóstym etapie, czyli jesteś na tym etapie spłacania długów karmicznych. Tak jak mówię, nie powinnaś już w tym etapie tworzyć negatywnej karmy. To, co cię spotyka w życiu, czyli różni ludzie, różne sytuacje, to raczej będzie to wynik tego, abyś się z czymś pogodziła, rozłączyła, przebaczyła i puściła wolno. Dobrze?
No i chyba tak robię właśnie.
Tak, tak robisz. No i dobrze, super. Twoje role. O, pierwszą rolę to masz rolę kapłana. Czyli podejrzewam, że kapłani to mają o tyle problem, przynajmniej z tymi, z którymi rozmawiam, że rzeczywiście przyciągają ludzi i stają się często wręcz spowiednikami. I u ciebie też tak jest, że przychodzą ludzie z różnymi problemami, tak jakbyś była specjalistą w każdej dziedzinie i cokolwiek powiesz, to oni aż o Boże, jestem wyzwolony.
I tak to jest. Tak, ciągle.
Tak jakby <laughs> dostali naprawdę rozgrzeszenie niesamowite. Coś jest w tym wszystkim takiego. Kapłani, kapłani trochę wolniej wzrastają, znaczy w sensie takim, że e, muszą mieć więcej e, inkarnacji do tego, żeby, żeby coś tam sobie zrozumieć. Może dlatego, że właśnie zajmują się innymi ludźmi, wysłuchują ich i nie patrzą na, na siebie. Ale ja myślę, że na twoim etapie ty już jesteś jakby przerobiona na tym poziomie, bo jednak tego kapłana szlifujesz od początku, bo to role są na, całe, na cały cykl inkarnacyjny. Czyli kapłana i zobaczymy, co dalej. Kapłan wojownik, to masz takie połączenie jak mój mąż i mój, mój syn. I to tak też, no, <laughs> może fajnie, fajnie działać, bo, kap, bo kapłan, tak jak mówię, też ma bardzo dużo w sobie takiej spokojnej, poukładanej energii. Wojownik na, jako dusza stara na szóstym etapie, on też już jest, jak ja to mówię, takim rycerzem arturiańskim, wiesz, pełny mocy, miłości, wiary, nadziei i też staje się często przewodnikiem dla innych ludzi, czyli ludzie patrzą na twoje życie i chcą żyć tak jak ty. Wiedzą, że coś jest wokół ciebie takiego, taka pozytywna aura, I powiem Ci, że zawsze na przykład młodzi ludzie z takimi rolami często wydają się dużo starsi niż, niż normalnie. Te ich oczy, spojrzenie jest bardzo głębokie i um, często ich głos jest, jak ja to mówię, taki medytacyjny, że mogą i zajmować się hipnozą i terapiami. Zresztą ty też masz bardzo taki e, ciepły głos. Może byś kiedyś nagrała jakąś fajną medytację. Na pewno by się ludziom spodobało. Cel.
Dziękuję bardzo.
Cel masz pokorę, czyli taki też bardzo klasyczny dla duszy, dla duszy e, starej na takim, na takim etapie i podejrzewam, że z pokorą przyjmujesz wiele sytuacji w, w swoim życiu. Tryb. W trybie masz wytrwałość. W plusie. Są jakieś takie tendencje u ciebie do zawieszania się, ale mogą być to sprawy jakieś lękowe, bo ta wytrwałość też się, tak mi się raz machnęło tutaj, że jakby wchodziło na ten minus, ale weszła potem na, na plus, czyli podejrzewam, że jesteś na tyle wrażliwą istotą, że potrafisz przez jakiś czas, jak ktoś się zrani, zamknąć się, ale potem mimo wszystko ten mechanizm duszy starej powoduje, że znowu się otwierasz, przebaczasz, układasz sobie to wszystko i, i przerabiasz. Postawy.
To, to się zgadza.
Postawy, postawy. No postawę masz duchową. Myślałam, że może jakąś idealistką jesteś, ale nie. Absolutnie wchodzi mi tutaj w postawę e, duchową, czyli połączenie świata materii ze światem ducha i e, jakby pokazywanie tego ludziom, że niektórzy ci totalni realiści mówią, nie, nie ma takich rzeczy, a potem okazuje się, że zobaczyli to na własne oczęta. Wcześniej od ciebie to słyszeli, ale nie wierzyli. Główna cecha negatywna. No i nad tym to na pewno musi, musisz, Basieńko, się zastanowić, bo wyszło jako główna cecha negatywna lekceważenie siebie. W plusie, co prawda, ale ja zazwyczaj się obawiam, że kiedy to lekceważenie siebie z plusa przejdzie w minus, potem wchodzi w autodestrukcję. Czyli co lekceważenie siebie nam daje? No właśnie przede wszystkim na początku to to, żebyśmy wierzyli bardziej w innych ludzi i kochali bardziej innych ludzi niż siebie samego, że może my jesteśmy nie do końca dobrzy, tak, uczeni i tak dalej. No, widzimy bardzo dużo na pewno braków w sobie. Może się to też objawiać, że często oddajemy na przykład lepsze ubrania, lepsze rzeczy innym ludziom, bo nam się na przykład nie przydadzą albo po co, tak, po co w ogóle my mamy się, nie wiem, da, daną piękną bluzkę ubrać. To są takie na początku śmieszne rzeczy, ale potem się naprawdę dzieją ekstremalnie, że kobiety potrafią na przykład tak podzielić obiad, że dla niej w końcu nie będzie tego kotleta mielonego, cała rodzina się naje.
Hmm. Tak to jest, że ja jestem właśnie większym dawcą niż biorcą i nad tym muszę pracować.
Aha, no właśnie i Kochanie, to wiesz, na szczęście jesteśmy tak skonstruowani, że nawet jeżeli dostajemy te wszystkie łuski do, do, do przerobienia, to kiedy świadomie do nich wszystkich podchodzimy, widzimy to, co jest zagrożeniem, to zawsze możemy z tego wszystkiego wyjść. Nie ma czegoś takiego, że jesteśmy przymuszeni do bycia cały czas w danej, danej łusce. I zobaczymy, gdzie jeszcze jesteś, kochana, ześrodkowana. Oj, też fajnie. Bo jesteś ześrodkowana w dwóch ośrodkach, między wyższym centrum emocji a wyższym centrum ruchu. I dla mnie to jest zawsze, Basiu, taka odpowiedź, że taki człowiek na pewno powinien zająć się uzdrawianiem, na pewno może się zająć kartomancją, bo jest to, jest to tak naprawdę lekarz, lekarz duszy, bo twoje połączenie tak naprawdę empatii, uczuć wyższych z odczuwaniem całym ciałem, łapkami, pokazuje cię po prostu w świetle lekarza, lekarza duszy i mam nadzieję, że jeżeli do tej pory tego nie robiłaś, to po dzisiejszym telefonie na pewno tym kierunkiem mocno już tak się...
Tak, robiłam.
Cio?
To znaczy jestem takim lekarzem duszy dla wielu osób. Tak, tak, zgadza się.
No, no to super, czyli bardzo pięknie jakby to, to co zobacz, wybrałaś sobie jako dusza w łuskach, bardzo pięknie realizujesz w, w życiu, bo czasami robi się analizę i, i, no, i widać, że jest spór, jest kłótnia między tymi, wiesz, wszystkimi um, łuskami i, i ludzie walczą, walczą tak naprawdę sami ze sobą, a mogliby po prostu wszystko puścić i zacząć płynąć tą rzeką, która jest dla nich, wiesz, wyznaczona. Bardzo fajnie, kochanie, to ja ci życzę, wiesz, cudnego dochodzenia do oświecenia, poznawania siebie, a dzięki temu, że będziesz poznawała siebie, będziesz poznawała również innych ludzi i na odwrót, jeżeli poznasz ludzi, zobaczysz tak naprawdę, co się kryje w, w tobie. Przytulam cię bardzo mocno, kochana Iskierko, taka anielica. Tak jak mówię, lekarz, lekarz duszy nasza Basieńka jest. Przytulam, przytulam bardzo, bardzo mocno i życzę naprawdę wielkich sukcesów na tej dość trudnej ścieżce, którą wybraliśmy, bo jak, jak rozmawiam z osobami, które powiedzmy, no nazwijmy to, przebudziły się, <laughs> żeby zająć się sobą, swoim rozwojem duchowym, wielokrotnie mówią, że na, tym, na tych pierwszych takich poziomach, że e, jak się zastanawiają, ile pracy w to wszystko się wkłada, ile tak naprawdę odkrywają rzeczy też negatywne, które nie, o których nie chcieli wiedzieć, że są w nich, to Z jednej strony nie chcieliby drugi raz tego, tego przeżywać, ale to już powiem wam tak, jak już wybierzecie tą drogę, to nie ma odwrotu. To nie ma odwrotu, bo na pewno jedną rzecz w naszym życiu możemy, możemy być pewni. Na pewno śmierci, to tak jak się rodzimy, to wiemy, że umrzemy. I na pewno, że gdy wchodzimy wcześniej czy później w rozwój duchowy, znaczy powiem wam tak, to nie jest też tak, że kiedy nie zajmujemy się ezoteryką, to nie rozwijamy się duchowo. Każdy z nas na swój sposób rozwija się duchowo. Jak ja mówię, z Bogiem czy bez Boga, ale się rozwijamy, czyli realizujemy jakieś pułapy, które były założeniami e, naszych wyborów przedurodzeniowych. I, I wiele ludzi jest w błędzie, jakby spisując te osoby o niższych wibracjach, czyli na niższym poziomie rozwoju czy wieku duszy, że, że nie rozwijają się duchowo, że oni nie mają, oni owszem, jak się na nich tak patrzy, nie mają nic wspólnego z, z duchowością, prawda, z Bogiem, z aniołami, mogą być ateistami. Natomiast oni swój cykl przerabiają w swoim tempie i kiedy przejdą do duszy dojrzałej, tak jak pamiętacie w opisie, kiedy dusza młoda przechodzi w duszę dojrzałą, ona wie, że przez te wiele lat czegoś jej brakowało. Brakowało jej uczuć, wszystko robiła na pokaz, a teraz potrzebuje rozwijać się w swoim wnętrzu, czyli pojawiają się różne skrajne emocje. Kiedy te skrajne emocje zostają przerobione, zazwyczaj jesteśmy duszą dojrzałą na między szóstym, siódmym etapem. Pojawia się w naszym sercu coś takiego, że kochamy wszystkich ludzi tak naprawdę, bez względu na to, co, co robią, co jest na przykład bardzo trudne do zrozumienia duszy dziecka, bo już o noworodku nie wspominam, bo jakby nie mamy kontaktu z tymi duszami noworodków, ale dla duszy dziecka, dla duszy młodej to jest w ogóle jakaś paranoja, żeby kochać sąsiada z siódmego piętra, który ma na przykład amputowaną nogę i macie potrzebę pójść tam i na przykład zaniesienia mu na święta e, śledzia z, z, z nie wiem, i chleba i kawałek pasztetu, tak? I to patrzą na was jak na nienormalnych ludzi, prawda? No jak w ogóle to, to może funkcjonować? Natomiast, tak jak mówię, każdy wiek duszy coś reprezentuje i e, nie byłoby duszy starej, gdyby nie było duszy noworodka i, dzie- i dziecka, bo my, kochani, przez to wszystko przeszliśmy. Ci, którzy są w tej chwili duszą dojrzałą i duszą starą, musicie wiedzieć, że wy kiedyś też byliście beznadziejni i robiliście wiele rzeczy bez sensu w oczach dusz starych, ale robiliście to, bo co? Uczyliście się, wzrastaliście po to, żeby po wielu, po wielu e, burzliwych latach, wieków i etapów przejść wreszcie, zapracować na to, żeby wejść w wiek duszy starej. I wtedy tak naprawdę mowa o miłości jest, jest zupełnie czymś, czymś innym. Jak będziecie rozmawiać z duszą dziecka na temat miłości, ona powie, pokaż mi swoje konto, to ja ci dopiero uwierzę, że mnie kochasz. Albo jeżeli mi nie kupisz tego i tego, no to jaka jest twoja miłość? Dusza stara się o to już nie wykłóca, ona łapie każdą chwilę, każdą minutę, każdy dotyk, każdy oddech jest miłością dla niej. Dusza dojrzała potrzebuje emocjonalnego podejścia, czyli na pewno kobiety i mężczyźni z poziomu duszy dojrzałej będą potrzebowali dość częstego stymulowania emo- emocjonalnego, żeby wiedzieli, że żyją, że istnieją. Czyli ciągłe mówienie też, że, że kocham, tak, że przytulania, ale nie tylko, bo mogą być, być to, tak jak mówię, ekstremalne emocje, które uczą nas, czyli na przykład, no niestety na przykład utrata ukochanej osoby w, w wypadku samochodowym uczy nas dopiero, kiedy tracimy tą, tą ukochaną osobę, a wcześniej na przykład nie, nie docenialiśmy, jak wiele dla nas um, znaczyła. Dlatego jak się tak popatrzy z boku na, na, na każdy, każdy ten wiek duszy, to można powiedzieć, że dusze stare na pewno żyją spokojnie. Ale czy lepiej? Ja też nie, nie uważam, że któryś poziom wieku duszy jest lepszy lub gorszy, wygodniejszy, bo każdy ma jakiś cel, jakieś zadanie i my się na tym poziomie czegoś uczymy. Dla duszy młodej na przykład poziom duszy starej byłby zbyt nudny. Nikt go nie oklaskuje, nikt mu nie mówi komplementów, nie może zrobić reakcji, że będzie puf, wybuch, tak? Więc, bo dusze stare już na przykład nie interesują, one wolą być gdzieś tam, zaszyć się na wsi, tak, z koniem, z krową, z owcą i tak dalej, albo zająć się bioenergoterapią, zająć się, nie wiem, astrologią i innymi rzeczami w czterech swoich ścianach, niekoniecznie na wsi. Ale co ich tam jakieś reakcje chemiczne i fizyczne będą interesować? To, to nie jest w ogóle ten etap, więc często możemy spotykać się oczywiście w naszym życiu konflikty między, między różnymi wiekami dusz. Często dusze, dusze młode po prostu, brzydko powiedziawszy, będą olewać duszę starą, że po prostu jest starą, zgrzybiałą, skaputniałą osobą, która się na niczym nie zna i widzi jakieś anioły i czyta jakieś księgi nie wiadomo po co, kiedy to nic nie daje ani pieniędzy, ani, nie wiem, poklasku.
Dlatego dużo pokory, słuchajcie, <laughs> trzeba mieć, żeby to wszystko też um, zrozumieć, ale um, ja strasznie się cieszę, kiedy spotykamy się gdzieś na jakichś spotkaniach, nawet na indywidualnych kartach, jak mówicie, kiedy jakby, jak kiedy zrozumieliście analizę duszy, jak to dużo wam wniosło w wasze życie, że na przykład przestaliście się kłócić ze swoim ojcem, który jest duszą dziecka i który będzie do was co pięć minut wydzwaniał i mówił, że jest chory, umiera, że nikt go nie kocha i tak dalej, że powinniście przy nim siedzieć. Um, albo, nie wiem, przyjaciela, który jest duszą młodą i po prostu cały czas mówi, no co ty robisz, kobieto, to co robisz, to jest po prostu nic, prawda? Albo kolego, co ty się tam zajmujesz, jak, nie wiem, jakąś bioenergoterapią, a tutaj cały świat stoi przed tobą otworem, przyjedź do mnie, będziesz zarabiał dużo pieniędzy w jakiejś tam firmie, prawda? Więc to um, z jednej strony jest to trudne, z drugiej strony ja, patrząc już swoimi oczami, jest tak piękne, bo tworzymy jedną, słuchajcie, wielką, tak naprawdę magiczną, magiczną rodzinę, która um, ma na celu się nawzajem wspierać i uczyć od siebie. Dusza stara na pewno uczy dusze dojrzałe. Dusza młoda nie wiem, kogo uczy, ale myślę, że też stymuluje duszę dziecka do tego, że można jeszcze inaczej żyć, nie tylko żądając od innych opieki. I moi drodzy, najważniejsze jest tak naprawdę to, co na, przeczytałam na samym początku e, naszego programu, że najważniejsza jest nasza tak naprawdę, chyba nie chcę tego nazwać, droga do Boga, ale może odśnieżenie tego, co jest między nami a Nim, a tak naprawdę nikt nigdy nie postawił żadnej bariery. On na pewno nie postawił bariery przed nami. To my stworzyliśmy mur, kochani. I życzę wam rozbicie tego, tego muru i odnalezienie się właśnie jak morze i jego fala, jak słońce i jego promień. Całuję mocno i do zobaczenia w Sylwestra o trzynastej trzydzieści. Pa, pa!